Hej, dziś sobie nagramy razem z Malwi dekorowanie naszych domków na jesień. I właśnie Malwi już poszła wybierać sobie domek, a ja chcę być szybciej niż ona. Czekajcie, gdzie ona pobiegła? Malwinson? Gdzieś ty poszła? A, czekaj, który ty robisz? Bo ja nie wiem, który ty robisz. 15... 11 robisz, czy 16 robisz? Co ty robisz, kobieto? Mów mi szybko. Dobra. Aha, okej, to ja sobie zrobię tutaj. No ja chcę mieć ładny domek. Nie chcę takiego zwykłego domku. No wiadomo, Malwi to tutaj zaraz tak podekoruje, że no, tyle będę miała z tego domu. I nic nie będzie tutaj widać ładnego. Co to jest? O nie, to ten brzydki dom! Fu, ja go nie chcę! Nie, to jest ten brzydki! Nie chcę go! Ej, no. Ja byłam pewna, że ja inny ten. Oh my god. No ej, gdzie jest jakiś ładny? Co jest? Ej, ja naprawdę chcę jakiś ładny domek, a nie jakieś takie dziwne coś. W sensie wiadomo, to jest ładny domek, tylko dla chłopaków. A ja nie jestem chłopakiem. Ja jestem wiewiórką dziewczynką. I ja chcę tutaj ładny domek. Co ty, Malwinson? <gasps> No, tato, poszalałam po całości. Po całości po prostu udekorowała. Udekorowała, zrobiła. No, czuć pieniądz, czuć pieniądz. No, tak to jest. A ja to co? Ja jakiś tani domek z AliExpress. <laughs> Dobra, otworzę sobie tutaj. Oh my god. Co Malwinson pisze? No dobra, to lecę dekorować. Dobra, to jak już Malwi zaczęła sobie dekorować, to my też musimy zacząć. Dobra, zacznę może od jakichś lampek, czegoś takiego. Ale co ona tam knuje? Czekajcie. Ona stoi w miejscu, ona... Ej. Ona coś pisała przed chwilą, ale ja nie widziałam tego. Dobra. Tu dekorujemy, ale ja myślę, że w ogóle Malwi coś knuje tutaj. Bo w ogóle nie ma dzisiaj ze mną wszystkich dziewczyn, ani nie ma innych widzów, jest tylko Malwi. A to jest właśnie podejrzane, powiem wam. Gdzie ona idzie? Ona idzie gdzieś na górę? U, ale ładne lampki. Co to jest? Malwi jest miła, ale bez przesady, żeby ona nawet lampki chwaliła? Coś, co ty kombinujesz? Co ty kombinujesz? Gdzie ona jest? Albo wiem, wbijemy się do Malwi do domu i będziemy ją śledzić. Uuu, to by było fajne. A jeszcze tutaj podekoruję trochę, żeby myślała, że no wiecie, coś tutaj jest zrobione. Żeby nie było, że ja jednak tak, wiecie, poszłam sobie i po prostu zostawiłam wszystko. Dobra, tu kolejne lampki. Malwi, where are you? Gdzie ty jesteś? Dobra, gdzieś poszła. No jasne, już Malwi nie ma. Tyle ją widzieliśmy, moi drodzy. Dobra, tutaj jakieś kwiatuszki, coś tam, coś tam, no tak, tak, okej, okej. Idziemy jej szukać. Bo ona coś knuje. Lala! Co? Co to jest? Nami! Nami, chodź! Szybko? Czekajcie, ona chyba na górze była. Ale tu różowo, oh my god. Co jest? <gasps> Pająki! Fu! One są obrzydliwe! Malwi! Widzisz to? Wskakuje na stół, ja nie...
Fu. One mają jakąś rodzinę, czy co? Ble, ble. Fu, nienawidzę pająków! Nie wygonię ich, ty jesteś jakaś nienormalna, czy co? Fu, one są obrzydliwe. Ble. Fu, ja tu zostaję. Ja tu zostaję, ja się nigdzie stąd nie ruszam nawet. Ble, pająki. Ja się ich brzydzę. No a ja to co? Ja to tym bardziej. Fu! No co, wiewiórka się boi pająków? Wiewiórka się bardzo boi pająków. Pająki są obrzydliwe. A jeszcze takie czarne! Fu! Malwi, zabierz je stąd! Dobra, chyba jakoś sobie jak poradzę. Zabieraj je! Fu! Ty, jak ty tak możesz? Specjalnie je tam postawiłaś. Jak mam je zbierać? One się Co? Zalęgłe? Uciekam do siebie do domu. Fu, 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 fu. Obrzydlistwo! Jak można w ogóle mieć tyle pająków w domu? Fu! A co ona tu dzisiaj na obiad będzie robiła? Ha, może burgery? Dobra, ej, kobieto, weź tu wreszcie zobacz, że ja tutaj jestem i mi otwórz, a nie, bo ja... Aj, sypialnia. Szkoda, że okna otwartego nie zostawiła, to bym jej weszła. <laughs> Dobra, co ty tam knujesz? Gdzie ty jesteś? Ty jakieś pachołki rozłożyła? Gdzie ona jest? Ej, nie widzę jej. Czekajcie, zrobimy myka. Wlecimy jej do domu. Ue, co tu się dzieje? Zostaw suba dla nami? Co? Najpierw mnie straszyła pająkami, a teraz jest miła dla mnie? Ej, ale ja jej tu nie widzę. Czekajcie, czekajcie. No naprawdę nie ma jej tu. Co jest? Gdzie jest ta Malwi? Ej, no patrzcie, że ja latam po całym jej domu i jej nie ma. Co jest? Ale to nie będą już pająki, dawaj szybko. No na pewno, ja już ci wierzę w te pająki. Ale czekajcie, tu są słupki. Jakieś słupki. To te, co widzieliśmy. Tu też są jakieś słupki, ale przecież ja przed chwilą patrzyłam, to nie było tutaj Malwi. Zostaw suba dla nami. To dobrze, dobrze. Aha, bo tu jeszcze jest jakieś wejście w ogóle. Gdzie ty jesteś? No przecież chodzę u ciebie po domku, a ciebie nie ma. Co? Gdzieś ty poszła? I co, spodobała się niespodzianka? No jest! Się wystraszyła, Malwi! Normalnie cię... O Boże święty. A nie powiem ci, byłam... No dobra, leć dekorować dom. To jest okej. Przyszła, zawołała mnie, ale pokazała mi niespodziankę, więc okej. Coś takie jakieś dziwne to jest. Coś ona tutaj knuje. Tu będzie dynia. Dynia, ładna dynia. Co ty kombinujesz? Napisałam do niej, co ty kombinujesz? Ona nami szybko! Chodź! I uśmiechnięte buźki. Jak ty piszesz uśmiechnięte buźki, to już podejrzewam, co ty zrobiłaś. O, a co to? A to ja sobie mogę tu siedzieć? Czy co to się jest tutaj? Na ostatnie piętro? Gdzie ty masz ostatnie piętro? Jeszcze większe. Jest! Fu, ty jesteś chora! Malwi! Ble, odejdź ode mnie! <laughs> Ona mnie straszy cały dzień! Ja zawału dostanę przez ciebie! Odejdź ode mnie! Odejdź! Odejdź!
Żadne fajne przebranie na Halloween! Masz siekierę w rękach! Miałyśmy dekorować domki, a ty co robisz? Nie panikuj, to ja widzę, że to ty, ale masz siekierę w rękach! Co ty chcesz mi ogonek obrąbać? Co ty robisz, kobieto? Twoja mina była piękna. Ha, ha, ha! Idź z tą siekierą ode mnie! Ty jesteś jakaś nieadekwatna do sytuacji. Fajne przybranie, no spoko jest. A jak będzie mnie tak w nocy straszyć, to ja nie wiem, co zrobię.
3 hours later.
Zaraz przyjdź do mnie nami. No co ty... <sighs> Dobra, zapalę to światło jednak, bo ja jej trochę nie ufam. Ej, myślałam, że... O, dobra. Wszystko tutaj działa. Idę, idę, idę. Co ty chcesz? Chodź do mnie nami. Idę! Ale ty miałaś dom dekorować, kobieto. Co ty tu zrobiłaś? Malwi, gdzie ty jesteś? Czemu... Co ty tu narobiłaś? Ej, gdzie jest Malwi? Ej, nie siadaj. No, co jest? Gdzie ona jest? Ej, czekajcie, gdzie ona? Co? Co? No chyba nie, no chyba nie. Dobra, gdzie ona? Rip nami? Chyba sobie ze mnie żartujesz, Malwi. Gdzie ty jesteś? Gdzie ona jest? Gdzie ty jesteś? No chyba przebiegłam już każdy pokój. Przecież tu się pali, kobieto, chata ci się pali. Gdzie ty jesteś? Co tu się... <gasps> No ty chyba zwariowałaś! Co ty robisz? Nie! Zostaw mnie! Nie! <laughs> Malwi! No nie, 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 nie. Ja się tak nie bawię, ja się tak nie bawię. Słuchajcie, to był ostatni odcinek z Malwi. Ja nie dam się tak trollować, a tym bardziej przed Halloween. Więc jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę i możecie dać znać w komentarzu, czy lubicie Halloween. Oczywiście możecie zostawić suba na moim jedynym prawdziwym kanale, a mi się może uda załatwić Malwi. A my się z wami żegnamy. Pa!